Pani jest?
No właśnie, co ja jestem? Znaczy kto? Kim? Co to jest asonans?
Asonans to jest taki uproszczony rym.
Przychodzisz tutaj i robisz wszystko, żeby nie zabrać się do roboty.
Ja po prostu rzadko mam okazję rozmawiać z kimś takim jak pan. No. <laughs> Ale jak będę za dużo kłapać dziobem, to proszę po prostu kazać mi się zamknąć, okej? Ty dajesz mi swobodę. Tak wiele mi dajesz, a niczego nie oczekujesz w zamian.
Dlatego, że mi na tobie zależy.
Ty ciągle pijesz.
Słuchaj, jak ja przestanę pić i wrócę na drogę cnoty, to co zrobię, kiedy przeraźliwie trzeźwy zobaczę, jak ty stąd odchodzisz na zawsze?
No przecież nawet jeśli mam kogoś na boku, to do diabła nie puszczam się z Czechowem.
Czy jest jakiś sens, żebym ja cię w ogóle uczył? Kiedy ty się zakochasz i wyjedziesz na południe? Może ja chcę, żeby zostało w tobie, co to jest cenne. Jesteś piękna, zabawna.
Nie umiem tak myśleć, no. U mnie pan tak łatwo tego mózgu nie znajdzie, nie?
Musiałbym zerżnąć kwestora.
Kupę rzeczy jeszcze nie wiem, nie?
Nawet kobieta z tytułem magistra bywa zazdrosna.